I cześć.
Yo, nigga.
O kurde, nie, ja nie...
Dobra, zbiłem pecik, jest.
To nie fair!
Dobra, uciekamy.
Nic nie dostałem. Nic.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Widz, biegnę za tobą, biegnij za mną, biegnij za mną.
Gdzie? O, jest saj. Kurde, musisz te niki zmieniać.
Tutaj.
Czy naprawdę musisz cały czas te niki zmieniać?
Jaki niki? Mam nick say.
Hunt you miałeś ostatnim razem. Nie, to nie ty. A ty, kurde, to radio był. Jezus, co ja mówię? A ty...
Dobra, stary, chodź, biegnij, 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 biegnij.
<laughs>
Co mam na sobie? Patrz, co mam na sobie. Patrz,
Oddaj. Oddaj, bo to moje.
dam ci hełm, czekaj. Dobra.
Chodźmy do domku.
Nie idziemy do domku tutaj. Nie tutaj, nie tutaj. Tu już tysiące osób było.
Ja, ile ty masz rzeczy? To kurde, weź, idź i...
Chodź, chodź, chodź. Chodź, tu jest skrzynka, tu jest skrzynka, tu jest skrzynka, tu jest skrzynka i portki i żelazo.
Moja, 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 moja!
Dobra, okej. Jaki ham.
Wszystko moje.
Daj mi, masz, chodź tu, masz, masz, gdzie jesteś?
Ty masz... Ci, co nie mają lagów, wygrywają.
Masz.
O kurde, ale jestem nafidowany.
Co ja mam?
Tylko mieczyk.
Dobra, już mam secik, chodź, idziemy.
A, nie ma to
Przydałby się żelaza znaleźć i patyk. Dobra, mam mieczyk i mam buty.
jak nowy internet. Uhuhu.
Dobra, chodź, wbijamy do tego. Dobra, tu jest table.
Nie, ja tam nie wiję.
Dobra, już szukamy ludzi.
A czeka tam na mnie obiad?
Stary, my już mamy, wiesz, my już mamy...
Lut, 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 lut. O, tutaj. Mam. A, gówno. Gunwo!
Stary, wiesz, my już mamy ten... Ej!
<laughs>
Ej, nie bij mnie, bo nie mam jedzonka.
Przepraszam, nie chciałem, niechcący misklik.
Ej, ty już w ogóle nagrywasz?
Ej, tam jest gościu i tego zabić. No nagrywam, a to.
To witam was wszystkich widzów SnakeZilli.
Od początku.
Ja... Gdzie ty jesteś? Chodź do tego domu.
Jesteś za... O, patrz, leją się.
Gdzie? Co?
Free!
Gdzie?
Free rzeczy!
Dobra, widzę krew, widzę krew.
Leję gościa. O, ale dużo free rzeczy. Uhuhu. Aha, ale mi fajnie.
To jesteś ty?
No.
To jesteś ty. Dawaj, daj mi jakieś rzecz.
No. Tutaj jest hełm. Ja chcę ten... Ej, wziąłeś mi hełmik, ty chamie jeden, ty.
Sorry.
Masz tu jakieś buciki złote, chcesz?
Mam. O, to jest piękne. Spójrz, uwaga. To, co teraz będę trzymał, to nam na pewno pomoże wygrać. Patrz, to jest amulet zwycięstwa.
No.
Mogę? Mogę? Zrób na mnie takiego screena.
No, możesz. No, dawaj.
Uwaga.
To są buty.
Będziesz miał... Nie, będziesz miał na miniaturkę. Uwaga, patrz. Nie stój, stój, stój tam, stój tam, uwaga. Patrz.
No.
<laughs>
<laughs> Dzięki. Jesteś zły.
Z tą wędką wygramy, stary, wędka.
Jesteś zły. Chodź, może coś tu znajdziemy, bo oni tu chyba nikogo nie było, bo oni się powybijali nawzajem.
I tu jest fajna mapka, tu się można na drzewo wbijać, są takie ukryte drzewa.
Ja nie idę na żadne drzewa z tobą, bo ty jesteś niebezpieczny.
Chodź w krzaczki, chodź w krzaczki.
Ja... Powyczyszczany nie ma co. Gdzieś ty polas? Gdzie jesteś?
W drzewku jest.
Wracaj.
No jestem w drewnie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Dlaczego jesteś...
Snake, snake, snake. Jak się węża.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Krz, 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 krz.
Gdzie ty jest?
What the fuck?
Gdzie ty jesteś?
Jest. Dobra, mam super.
Naprawdę.
Na drzewie.
Weź się. Ukaż się, demonie.
Na drzewie jestem.
Nie. No ale ja cię nie widzę, popłaczę się, wiesz, że nie lubię być sam. Jestem jak taki... Jestem jak taka surykatka, czy to jak to było, ty ptaszki, wiesz. No, wracaj tu!
Stary. Ty czekaj, idę na dół już, bo się zgubiłem. Takie, dobra, stój pod tym dużym drzewem.
Gdzieś ty... Mhm.
Stój.
Mam nadzieję, że to jest to duże drzewo, no.
Dobra, ja tutaj skrzyneczkę.
No, stoję.
Ja już sobie na dół. I patrz, co mam na swoich stópkach minecraftowych.
Gdzie ty jesteś?
Dobra, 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 stary.
Ej, oni się tam wybijają, a my siedzimy i kurde, ty jak małpa na drzewie.
Gdzie jest? Gdzie jest?
Chodź, dam ci banana, ty małpo.
Gdzie jest?
O, chyba cię widzę cię, widzę cię, widzę cię, biegnę do ciebie. Stój tam w miejscu, jestem tu.
Dobra, chodź, gdzie? Wait, what?
Ja mam amo, nie dam ci.
Chodź, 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 chodź.
Idę, idę, idę.
Kurde, nie będziemy się głębiej wgłębiać w tą mapkę, bo się...
Kot mi wariuje pod tym, pod biurkiem.
Chodź. O, tam widzę domek duży, tam będzie domek.
O, jakie łombo, jakie, kurde, taki parkour to nawet, kurde.
Chodź tam, chodź tam, chodź tam, stary. Chodź szybko, tam na pewno nikogo nie było.
Wchodzę.
Nie tam, tutaj prosto.
A byli.
O, tu jest gość, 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 gość. Na shifcie.
Idę.
O, on mnie uwidział. Szybko uciekam, uciekam, pomóż mi, pomóż.
Bijemy go.
Dobra, w dwójkę, w dwójkę. Kosimy go! Szybko.
O kurde, żelazny.
O, dobra, będziemy mieli mieczyk, stary, będziemy mieli mieczyk. Dobra, on już sypnął.
Bieremy.
Sypnął. On już sypnął, sypnął.
No, nie da... O, cześcik. <laughs> Kurde, obydwaj się zatrzymali. <laughs> Brawo.
O, tak.
A on sobie ucieka, bo naszej nie.
Ej, nie mamy już sprinta. Ej, on sobie zregeneruje HP.
Ja mam jeszcze.
Dobra, ja go biorę naokoło.
Dobra.
Ej, coś mi to chyba nie wyszło.
Ale mam... Ale mnie cofa, chamsko.
Dobra, mnie też mam straszne cofki. Dobra, ale on nie przewidział tego. <laughs> Jak to jest? No dobra, on ma już pierwsze HP.
No jak mnie chamsko cofło? Nie, ja go nie gonię, ja go zostawiam w tej chwili.
Ja go gonię.
Nie, ja mam... Ja <laughs> robię focha.
Czekaj, zrobię z nim sojusza.
Czekaj, pójdę naokoło, bo on mi...
Patrz, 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 zrobię go podstępem.
Tak mnie cofło.
Ksz, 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 ksz. Obróć się, obróć się, obróć się. Aaaa! Pod wodą się porusza szybciej, pod wodą się porusza szybciej.
Ale podstęp. Nie.
Tak.
Nie.
O, on myśli, że mnie łukiem załatwi. Ej, Boże.
No bo cię załatwi.
Ej, Boże. Ej, weź mi pomóż, sam tu jestem.
Idę tu, już tu jestem też. O, stąd nie ma ucieczki, ale miło.
Ej, żelaznym.
Ale miło.
Ty,
Ej, te cofki naprawdę.
Dobra, on wyrzuca swoje itemki.
Straszne.
Co? Dobra, on do mnie rzuca śnieżkami, stary, nie, nie, on... Chodź tu szybko, bierzemy go.
Ale mam lagi. Znaczy te cofki, bo to nie są lagi.
Dobra, stary, o, on cię będzie brał od dołu. Ja go widzę, widzę go, biorę go, biorę go, biorę go, biorę go. Syp, syp, syp.
Dobij, dobij, dobij. Dobij murzyna! Bij murzyna!
Sypnął, yeah!
Zbieraj to wszystko.
Jest, mam żelazny mieczyk.
Masz wszystko, co jest ważne? Tak, wszystko, co jest ważne jest wzięte.
Mam. Wziąłeś tam wszystko?
Wziąłem dużo. Znaczy, ja nie mam nic ważnego, ty masz...
Osłaniaj mnie. Cicho, osłaniamy się na chwilę, czekaj. Osłaniaj mnie. Dobra. Zrobimy sobie pewną rzecz. Chodź tu koło, szybko.
Kot mi tutaj.
Chodź tutaj, szybko, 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 szybko.
No, daj, daj. A nie, to sam weź, sam se weź, bo to się nie opłaca dzielić.
Dobra, stary, bierzemy to.
Dalej.
O, łuk, ale miło.
Cik, wiesz co, żadnego secika od niego nie było. Chcesz złote buty albo złoty hełm?
No, nic nie dostałem, nie, nic nie chcę z tego. Mam łuk od niego, wystarczy.
Muszę wyrzucić parę rzeczy, ale patrz, co mam, stary, w rączce.
Kot. Daj się tu. Masz diamenta?
Już wygramy.
No.
Ej! I tak go rzucił!
Jesteś... O, gościu.
Shiftuj, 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 shiftuj.
Nie shiftuję, nie ma. Bigo, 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 bo on mnie zabije. Dobij gnoja. Dobij gnoja.
Ty weź, biłeś?
Dobij gnoja.
Ej, co to?
No, ja nie mogę, bo...
Ej, dobra, nie, ja mam dwa serduszka, stary, proszę, pomóż mi, proszę, pomóż mi, proszę, pomóż mi. Dobra.
Ale go zjechałem, ale go zryłem, ale go bolało.
Czekaj, stary, stary, nie, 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 zostaw, on tu ma butelki z expem.
No to podnoszę wszystko, co?
A! Dam ci coś.
O, butelka z expem, butelka z expem, butelka.
Dawaj butelkę.
Masz dla mnie... Masz... Ej, podniosłeś ten miecz jego?
Nie, mam dla ciebie coś specjalnego, stary. Ale stary, cicho,
Nie chcę czegoś specjalnego, chcę coś jeszcze, coś czegoś lepszego. Masz ten jego miecz, ja chcę jego miecz żelazny.
się na razie, proszę cię, zamknij się.
Gdzie masz jego miecz? Dawaj miecz!
Wziąłeś butelki z expem?
Mam moje.
To daj.
Dawaj expa.
Daj butelki z expem.
Dawaj.
Albo masz jakieś jedzonko, to daj jedzonko, stary.
Już dla siebie rzuciłem. Masz jedzonko, tylko daj mi te, daj mi jego żelazny miecz, bo on miał miecz żelazny.
Dam ci, czekaj, mówię ci, że dam ci. Masz.
Ja chcę w tej chwili.
Masz.
Aha, ten zepsuty, tak? On miał ekstraktowany.
Nie, nie.
O ty, o ty, o ty, ty zdrajco. Zdrajco.
Dobry jest, a patrz, co ja mam.
Zdrajco.
O.
No właśnie, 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 o to mi chodziło.
Ale tylko ostrość jeden, stary, to się w sumie nie...
No ale to jest silniejsze coś.
Dobra, chodź, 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 chodź.
Dobra, został już tylko jeden gracz.
Ej, przydałoby się jakieś koks z jabłka. A dopiero za 7 minut jest deathmatch. No to chodź, szukam jeszcze skrzynek.
Po co nam koks jabłka, jak on jest jeden, nas jest dwóch?
No bo on może być diaksowy, stary. Trzeba się ubezpieczyć.
A ja mam enderperłę, można nim rzucać?
Można enderpearlami, ale mam straszne cofki, ej.
Uhu. No, straszne są. Nie lubię ich.
Tak.
Zrób coś z tym, bo cię zreportuję.
Myślisz, że co, że wygramy teraz tego Minecrafta?
O. Raczej tak, jeszcze nigdy takiego czegoś nie wygrałem. Przydałoby się Blitza znaleźć.
Ja wygrałem, ja już mam 250 tych. A później jakbyśmy wygrali, to jak się bijemy na gołe łapki fapki?
Na kurczaki chcę się bić.
Na co?
Mam dwa. Na kurczaki.
Ja nie mam jedzonka, stary.
Coś się nie podoba?
Dobra, mam.
Jesteś słaby.
Ej, nie.
<laughs> Przepraszam.
Ciemność to...
Przepraszam. Ej, tutaj gdzieś Blitz powinien być, tak? Chyba że on go znalazł. I w ogóle kotek mi się położył przed klawiaturą.
Jest Blitz, stary, już jest?
Słodki jest.
Chodź na spawn szybko na Blitz, bo Blitz będzie... Jest większe prawdopodobieństwo, że on będzie na spawnie. Na spawnie tego jest mnóstwo. Gdzie jest spawn? Fuck.
Ale gościu tutaj jest! O kurde.
Gdzie?
On tutaj, on jest słaby. Ale on jest mizerny. Ale ma łuk.
Dobra, nie umiesz, nie umiesz, nie umiesz parkurować. Patrz, jak się parkuruje. I bum, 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 bum.
No dzięki, po co mnie walłeś?
Nie walłem cię.
No jak nie?
I tak bym nie mógł sprintować.
No kurde. Ale gościu.
Zostaw go, poszukajmy jeszcze itemków. Tak.
To jest już ostatni gościu.
No a tak i tak stary. Zostaw go mi, mogę go dobić, proszę, proszę, proszę. No, chciałem mieć więcej koni.
Nic nie możesz.
Ej!
Przepraszam.
Dobra, masz full ten?
Mhm. Nie mam jeszcze full życia.
Bierz go.
Nie mam full życia.
Ale też nie mam full, że się pytam, czy masz full set.
Czekaj na... Masz kurczaka i daj mi seta.
Na co mi...
Bo już się bijemy. Koniec, zostaliśmy ostatni.
A, zostaw, wyrzucamy seta.
No, masz, no wyrzuć seta, już wyrzuciłem. Masz kurczaka, na kurczaki będziemy się lać. Brier tego kurczaka.
Ej, czekaj, zostaw mnie! Na chwilę muszę wrócić set. Bo muszę wrzucać.
A po co tam? Po co tam wyrzucić seta? I tak go nie założysz przecież przypadkiem.
Ja go podniosę.
Ale no, co z tego, że to go podniosiesz, to nie ma sensu.
Dobra, daj mi kurczaczka.
Masz kurczaczka.
Ale stary, musimy sobie zregenerować wszystko, czekaj.
Masz? Ja już mam pełne wszystko.
A, czekaj, to chodź, bijemy się tu w tym tunelu. Co ty na to?
Dobra.
Dobra, stój, stój na końcu tunelu.
No, myślisz, że jesteś w tym lepszy?
Czekaj. Jeszcze nie. No, uwaga.
No.
3. Nie, walka tytanów w prawym narożniku. Snackzilla, Dirt. A w lewym narożniku Say, Steve.
<laughs> Steve.
<laughs> Dobra, uwaga, mecz tytanów. Pioruny walają się jak kupa kota po piasku.
Bo czas się skończy.
Uwaga, uwaga. 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, start! Dyrym, dyrym. Dyrym, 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 dyrym.
<laughs> Człowieku, mój kurczak jest o tyle silniejszy od twojego, ale ty jesteś słaby, słaby, mizerny, mizerny, słabiutki. Wygram to, wygram to, wygram to, wygram to, bo... O, ty jaki ci...
Skikowali mnie.
Nie!
Skikowali mnie.
To jest... To jest nie fair, to jest...
Skikowali mnie. Stary, skikowali mnie. Ja już...
Zasłużyłeś na bana.
Wiesz czemu cię tak zacząłem bić?
Dlaczego?
Bo na mnie włączonego czata, nie?
No.
Na czacie wyskoczyło zawsze przed skikowaniem wyskakuje kick gracz, nie?
No.
Zobaczyłem kick gracz za i to szybko włączyłem ten mieczyk i zacząłem cię bić. I zaraz po prostu mnie skikowali.
Ty jesteś zły, nie?
Ej, jak wyciągnąłem miecz, stary, uderzyłem cię raz i mnie w tym momencie skikowali.
Ty jesteś taki... Jesteś...
Czaisz?
Nie, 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 do widzenia, do widzenia, ja kończę ten odcinek.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Cześć, nie, nie ma, nie pozwalam ci się pożegnać, do widzenia, do widzenia.
Nie. Stój. Nie, nie.
Więc, jeżeli odcinek się podobał, nie zapomnij podzielić go z twoim koniem, a jeśli nie, daj like pod komentarzem elementa, hejtować gnoja, łapa w dół, dzięki.